Chciałbym Państwa wciągnąć do wspólnej zabawy. Jeśli Państwa zainteresowało to wszystko, czym ja jestem zarażony, to być może zechcą Państwo zarazić się również tym koronawirusem szczególnego rodzaju i zdecydujecie się Państwo wziąć udział w naszym konkursie. Chodzi o to, żeby legendarną postać Kolbusza, który przecież założył to wspaniałe miasteczko, pokazać na swój sposób, na kartce formatu A4, wybraną dowolnie techniką graficzną. Proszę więc Państwa o przesłanie na adres Domu Kultury swojej wizji Kolbusza, a zwycięzca będzie poza zaszczytem obdarowany sztalugą i zestawem pędzli, farb, więc myślę, że warto spróbować.
Warsztaty Kolbusz 2020 powstały dzięki pomocy firmy Bomar Kolbuszowa. Projekt Kolbusz 2020 Kulturą w wirusa dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.